Milianna Szymownik. Chrzest Mieszka i Polski. Bardzo dawno, wieki temu, gdzieś w głębokiej dzikiej kniei w grodzie, w gnieździe Piastowiczów, żył nasz Mieszko. Tam zrodzony, poganinem był wszak dzikim, jak i wszyscy wokół niego. Krew słowiańska w nim pływała i od Polan się wywodził. Wokół wiele plemion było, własnej sobie żyjąc woli, ale jedno ich łączyło, jedna mowa, jedna ziemia. Matka jego to Rzepicha, ojcem mądry wszak Ziemowit. Kiedy przyszła jego chwila, gdy odchodził w cienie ojców, wybrał z synów na władykę, ku zdziwieniu najmłodszego, bo ten starszy w walce zginął, chociaż miał pretensje Ścibor. Ale owy, żądny wielce łupów, na wyprawy wojechadzał, więc nie myślał o mądrej władzy, tak jak Mieszko.
Więc lud na kniazia wybrał jego, kiedy ojciec zamknął oczy. W czasach trudnych objął stery, Polsce groził najazd wrogi. Lud w pogaństwie nieugięty był niepomny biegu rzeczy. Mieszko, wszystko przewidując, chciał umocnić władzę swoją. Skupiał wokół siebie ludzi wiernych swoim skrytym celom. Gdyż zrozumiał ów władyka, jakie idzie zagrożenie od germańskich światłych plemion, co ekspansją zagrażali, aby podbić polską ziemię.
Więc podbijał, łączył w plemię, tak że złączył Słowian w całość, w jedno wielkie, silne państwo. Tak więc został pierwszym księciem zjednoczonych plemion Słowian. Z czeskim Bolkiem się pobratał, choć niedawnym jeszcze wrogiem, by mieć wsparcie, jego pomoc do przemiany w swoim kraju. Gdyż pogańska jeszcze Polska wiernie stała przy swych bożkach. By ratować kraj przed wrogiem, musiał przyjąć jego wiarę.
Gdyż to wielkim dziełem było wyjście z pogaństwa ku wyżynom. Gdyż na własne oczy widział, kiedy w Niemczech był z wizytą, że też wiele musiał zmienić w swojej rodzimnej polskiej ziemi. Wiele trudu Mieszko przeszedł, nim osiągnął cel w zamiarach, gdy chrzest przyjął i poślubił córkę Bolka w prawie Bożym.
Chrzest Mieszkowy kraj uchronił od nawały wojsk chrześcijańskich. On to pierwszy wiarę zakorzenił w całej prawie polskiej ziemi, ale jeszcze wiele ludy, wciąż swym bożkom dowierzając, w lasach kryło się przed krzyżem, tym symbolem nowej wiary.